W wieku siedemdziesięciu lat zmarł dwudziestego dziewiątego grudnia Aleksander Samostrokow, muzyk i dyrygent chórów, który w Bolesławcu był nauczycielem w Państwowej Szkole Muzycznej. Aleksander Samostrokow urodził się siedemnastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku we Lwowie.
Ja pochodzę z Lwowa. Ja urodziłem się w samym centrum Lwowa i jeżeli chodzi o wykształcenie, to całe wykształcenie moje w Lwowie. Średnia szkoła też w Lwowie i Akademia Muzyczna, wtedy ona nazywała się konserwatorium. To wszystko to z Lwowa.
We Lwowie i w Równym prowadził wiele tamtejszych chórów amatorskich i zawodowych. Po przyjeździe do Bolesławca zaczął pracę w tutejszej Państwowej Szkole Muzycznej, a dwadzieścia dwa lata temu założył w niej chór szkolny Kamerton.
Jestem otwarty i zespół jest otwarty na takich ludzi, na takich dzieci, które, które by zechcieli przyjść i rozwijać swoje zdolności po prostu.
Przez te lata prowadził ten chór, który zdobywał laury w wielu konkursach. Występy Kamertona były w tym czasie ozdobą wielu miejskich wydarzeń muzycznych i patriotycznych, a członkowie chóru przez te wszystkie lata to już pokaźna liczba ludzi, których Aleksander Samostrokow zaraził pasją do śpiewu. Przełomem w działalności chóralnej Aleksandra Samostrokowa było powstanie miejskiego chóru dla dorosłych.
Zaczęło się to od propozycji pani dyrektor Boku, pani Ewy Lijewskiej. Zaprosiła ona mnie do siebie i zaproponowała stworzyć taki chór przy Bolesławieckim Ośrodku Kultury. Ja już dawno starał się o zorganizowanie takiego chóru, tylko jakoś wcześniejsze właśnie dyrektorzy nie byli <laughs> takie chętne, albo może nie, mia, nie miały godzin wtedy, prawda, do stworzenia takiego chóru. No i właśnie udało się w jedenastym roku.
Chór Cantate Deo wyraźnie odcisnął swój ślad na muzycznej mapie Bolesławca, stając się też inspiracją do powstawania innych chórów. Aleksandra Samostrokowa zna też wielu najstarszych mieszkańców miasta, ponieważ jego występy i jego uczniów były ozdobą srebrnych i złotych godów, które obchodziły bolesławieckie pary. Muzyczna i chóralna pasja pana Aleksandra zjednały mu wielu bolesławian, którzy cenili jego profesjonalizm muzyczny. Ale nie bez znaczenia była też jego osobowość człowieka przyjaznego, ciepłego, nadzwyczaj skromnego, pogodnego i pomocnego. Gdy w dwa tysiące ósmym roku ciężko zachorował, bolesławianie ruszyli mu z pomocą. Z inspiracji Piotra Barona odbył się wtedy koncert charytatywny na jego rzecz. Wiadomość o śmierci Aleksandra Samostrokowa zaskoczyła bolesławian. Niedawno jeszcze widywany na ulicach miasta, odszedł już do domu Pana.